No, wróciliśmy z dalekiej podróży. Ja nie wiem, co trzeba mieć w sobie, żeby pomyśleć, że my kiedykolwiek przestaniemy. Że po prostu tak powiemy, a nie, okazaliście się oj nie, to my już pójdziemy do domu, bo już nam się znudziło. Nie znudziło nam się! Wypać! Co to kurwa jest? Ludzie stali do 3:00 nad ranem, żeby zagłosować. Stołki PSL dostał dzięki kobietom i młodym ludziom. Dzięki ludziom, dla których aborcja legalna to jest jeden z głównych postulatów, którzy popierają legalizację aborcji w 90%. I ich własny 78% za legalizacją. No ale Tygrysek, rozumiem, idzie w ślady Kurskiego, załatwia sobie pewnie rozwodzik kościelny, więc musi być grzeczny, jak ci wszyscy ci. No więc nie odpuścimy. Dostaliście te stołki dzięki nam. Więc teraz je k***ajcie, jak się wam elektorat nie podoba, jak się wam poglądy elektoratu nie podobają, jak się wam żądania waszego własnego elektoratu nie podobają. To jest demokratyczny zgon? Wy jesteście demokraci. Wypać! Koalicję poznaje się po tym, jak głosuje, a nie kto z kim gdzieś tam po cichu coś podpisał. I mamy dwie koalicje. Jedna to jest Lewica i Koalicja Obywatelska, a druga to jest PiS, Federacja i PSL. Głosują razem. To jest ta nowa demokratyczna koalicja. PSL, który doszedł do władzy na tym, że my dostawałyśmy w p***ol, teraz głosuje z tymi, którzy zlecili ten p***ol, zlecali, żeby nas bić. Bandyci! Więc nie, nie odpuścimy i panie marszałku Hołownia, niech nas pan nie straszy tygryskiem. Poradziłyśmy sobie z PiS-em, poradzimy sobie z pana ukochanym kolegą. Wypierdalać! I jeszcze chciałam powiedzieć słów parę do posłanek i posłów, tych, którzy głosowali za, którzy się nie zatrzasnęli, którzy nie p***ą głupot, którzy nie są zdrajcami. Dla tych osób, które nas reprezentują, bardzo wam serdecznie dziękuję. I może być tak, że usłyszycie dzisiaj parę gorzkich słów, bo jesteśmy naprawdę wkurwione. Ja jestem na maksa wkurwiona. Ale tym bardziej za to, że tu jesteście, jesteście gotowi to usłyszeć. To dziękuję. Kto będzie siedzieć, słuchajcie? Wszyscy.
Co?
Słuchajcie, tu są bardzo dużo nazwisk, pada tych wszystkich, którzy będą siedzieć. Ale z tym wyjdźmy dzisiaj. Po pierwsze, nigdy nie przestaniemy.
Czuję się trochę jak w zoo.
Zawsze się będziemy przypierdalać.
Czuję się jak w zoo trochę.
Kampania prezydencka będzie o aborcji.
Ła, aż mi kamera odleciała.
Kampania przed wyborami parlamentarnymi będzie o aborcji. My nie mamy nic do stracenia, a uwierzcie mi, ja się was nie boję. Panie premierze, największy żal mam do pana, bo pan dobrze wiedział, co należy zrobić. I nie zrobił pan tego. Dla PSL-u liczą się wyłącznie stołki. Jeden wiceminister za jeden głos. Jeden dyrektor w fundusiku jakimś za jeden nie taki głos. Po trzech byliby k***si. Słuchajcie, wyobrażacie sobie, że ten PSL tak honorowo wychodzi z rządu, tak rzuca tymi tekami ministerialnymi, oddaje te fundusze, te agencje, te pieniądze na straż pożarną, tak z honorem się unosi. No naprawdę nie rozśmieszajcie mnie. Wiadomo, że tak nie będzie. Wiadomo, że tak nie będzie, więc przestańcie kłamać, premierze. Ja też bym proponowała, żeby pan przestał. Dziękuję bardzo.